Podróż w czasie. Chyba tam coś kamerują. Dzień dobry. Jestem aktorem z powrotu z filmu Powrót do przyszłości. Wow, ale film. Zapraszam do samochodu. Chodź. Ale można nim jeździć. Nacisnę w to. Ej, co się stało? Jakieś dźwięki dziwne. Patrz. Dzisiejsza data. Wyświetliła się data dwa tysiące czterdziesty. Tak. Co się dzieje? A, coś się dzieje. Jakieś tam grzmoty słychać. Może chyba burza nadchodzi. Ojej. Gdzie my jesteśmy? Nie, nie wiem. To nasz dom. Tak. Czekajmy, coś się otwiera. Paczka. Czy w taki sposób w dwa tysiące czterdziestym roku są dostarczane tak paczki? Nie wierzę. Rakietą kosmiczną. Patrz, dorosły ty. Patrz, masz jeszcze tutaj jakąś dziewczynkę. O, patrz, paczka chyba doszła. Weźmy ją. Musimy iść za nimi. Do ogrodu. Skaczemy do ogrodu. Udało się. Nasi starsi rodzice. O, patrz, co dostaliśmy. Nowy replikator. Czekajmy, jak działa ten replikator. Ja bym wziął kolę. Patrz, kola. Replikator naprawdę działa. Nawet mam kolę z replikatora. Napiję się. Mm, pyszna kola. Cukrowa. Okej. Dajmy teraz gdzieś replikator. Wejdźmy do domu. Tutaj. Ej, patrzcie, ale fajne kontrolery bezprzewodowe do gry na PlayStation. Dorosły ja. Naprawdę to działa, ta, ta podróż w czasie. Pokażę wam zdjęcia na telewizorze nasze w tamtych czasach. Tak! Tak! Bardzo będą fajne! No to zaczynamy. Jakieś czeki tam stoją. O cześć, jak się nazywacie? My tak samo jak wy. O, dobrze.
A wy jesteście jak dziadkowie. A, bo to była wasza podróż w czasie. <laughs> To wasze przyszłe dzieci. Po prostu podróżowaliście w czasie. Adoptowaliście je. Czyli nas. Jej! To jak my się tu znaleźliśmy? To było auto z filmu Powrót do przyszłości. Chodź na kanapę. Ale tu dużo miejsca. A gdzie ty idziesz? Kulki! Ojej, coś ty zrobiła! Ej, Adrian, mógłbyś byś lepiej i pożyć gdzie indziej ten replikator? Nie ma sprawy. Gdzie go położyłeś? W szafce tam jest. Dobrze. O, to naprawdę działa. Pomóżcie nam powrócić do przy- przeszłości. Spokojnie. Sprawdźmy wasze auto. Wejdźcie do naszego auta i proszę, sprawdźmy. Uwaga, powrót do dwa tysiące dwudziestego piątego. Weszliśmy! Tato, mamo! Gdzie wyście byli? Zniknęło auto, a wy? My byliśmy w przeszłości. O, byliście ze starszymi wami? Tak. Jeśli podobał wam się ten odcinek, subskrybujcie i zostawcie dziesięć łapek w górę, aby zrobić kolejny. Do widzenia!